Dzień dobry moi kochani widzowie, jestem FaZzy, a dzisiaj gramy w Mount & Blade Warband na modzie, który się nazywa... Już zapomniałem nawet jak. O kurde. Zostaw mnie, zostaw mnie, bo mnie zabiją. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Dobra, zabiliśmy go. Widzicie, ile my mamy w ogóle HP?
Uciszyłam jednego z heretyków.
Boże, czemuś mnie opuścił? Boże, czemuś mnie opuścił? Boże, czemuś mnie opuścił?
Nie musisz już wznosić swoich modłów. Załatwiłam to za ciebie.
Widzieliście, nas zabili. Coś teraz z nami będzie? Po prostu podeszłem swoim ciosem. Ocknąłeś się. Dobra, zabili nas. Znaczy mnie głównie, ale wygraliśmy. Chodźmy do zamku teraz. Albo wiecie co, wyjdźmy stąd najpierw do miasta. Nie chciałem tak głównie do zamku iść, tylko mamy tyle HP, jak widzicie. No niezbyt fajnie. Ja się nie bawię kodami, bo raz tak zrobiłem, że umarłem, już nie wstałem. Ale tak, tawerno, denarów za noc, to zapłaćmy. Teraz czekamy. A teraz do was głównie pogadam trochę, jak ten czas leci. Mod mi podał jeden z widzów, TheMatix.pl, ja już to tyle razy nagrywałem i nie mogłem tego wsadzić na YouTube'a, bo coś mi po prostu przerywało, a teraz chyba się uda. Patrzę, już 10 dolarów, dobra. To teraz zastopujmy, jak będzie dzień. Już stop, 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 stop. Odwiedź tawernę jeszcze raz. Mamy już full życia, czyli... A ty co jest? Pocałunek śmierci, rozmawiaj.
Ja pierdzielę. Czy potrzebny ci najemnik, panie, ja oraz moi 5 ludzi towarzyszy denarów? Oto... To tylko jeden mogę zapłacić. Ale nie, dziękuję. Nie, do widzenia. Już masz fajny miecz. Pójdźmy teraz na rynek głównie. Handlarze zbrojami, z bronią oczywiście. I chciałbym kupić wreszcie łuk. Swój pierwszy łuk. A mój pierwszy łuk to będzie... Wymaga siła na ciągu 3. Siła na ciągu. Naprawdę, ale debilni jesteśmy. Inteligencja, jeszcze siła na ciągu. Teraz wszystko w łucznictwo bierzemy. Gotowe. Pójdźmy jeszcze raz do Sargofa, idź na rynek, wejdź na arenę, odwiedź tarenę, tawernę oczywiście odwiedzamy. Jezu, nie o to mi chodziło, na rynek. Bronią. Tu jest nawet pistolet? What? Karabin? Ale zarąbisty mod. Ale zarąbisty mod. Naprawdę, podziwiam. Siła na ciągu 3. Kupmy go. A ile on kosztuje w ogóle? Mamy denarów tyle. Ale my tak, sprzedamy ci Falcjona. To. Osiodłany koń. Czy on jest lepszy od mojego konia? Nie jest lepszy. Narzędzia to mi niepotrzebne. Choć nie, wiecie co? Narzędzia mi potrzebne są do kowalstwa. Buty.
Siekiera, świeży falcjon, miecz nordyjski, miecz w dobrym ważeniu. Ile on kosztuje, ile to kosztuje. Montujemy satelitę, no coś tam, ciężar do spostrzegawczość, kiedy w ekwipunku. Karp, nie, karpów nie chcę ci sprzedawać, dobra. Musisz zapłacić 74 denary, to tyle zapłacimy, a wam jeszcze tarcie bym chciał, ale nie, dobra, już tyle denarów zapłaciliśmy, odejdź teraz. Chcę i idziemy chyba wyrównować dalej jakieś tam rybasie. O nie, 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 nie. Ten chce nas dopaść chyba. Tak? Nie. Pan nie chce, nie? Chyba nie. Werbuj ochotników, denarów, czyli jeden chciał. Sambujo, werbuj ochotników, dwóch było. Gdzie jeszcze tutaj wezmę się tepnę. Zabudo, coś tam. Głównie to teraz werbuję ochotników, dlatego, bo chcę na bandytów skoczyć na ich statek.
Ale chyba już zniknął, nie? No, odpłynęli już, a to szkoda. Ale już wiemy, że może... Co to jest? Arl. To jest AT... Ański patrol zwiadowczy. Podąża za FaZzy prędkość. O kurde, za mną podąża. Osied. Poddaj się, wycofaj się, pozostaw kilku żołnierzy, osłaniając odwrót. Jak widzicie, wróciłem po przerwie. Choć mnie nie. Wszyscy śpią, wszyscy śpią, to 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 to. Sześciu gotowych do awansu, więc weźmy je, awansujmy. Na węgierskich ileś tam, coś tam, coś tam, Lionha. Coś tam, coś tam. Wiecie co? Pójdźmy do naszego głównego teraz Sargochotu. Tutaj dokładniej. I poczekajmy na jakichś bandytów. Obóz, ustaw system turniejów. Wyłącz fazontalny, kontynuuj. Pokaz drzewka, oddziel sieci. Ustawienie moda, automat do gry. <laughs> Ustaw stawkę zakładu i kliknij start, aby zacząć grę. Na dole masz trzy przyciski, gdy ci wypukłą. Kliknij je. Poczekaj, aż się zatrzymają. Kliknij nowa, aby zagrać jeszcze raz. Zamknij. Stawka. Weźmy 15 denarów. Start. No kiedy to się zatrzyma? Aha. Wygrana 2. Razem 22 denarów. Dobra. Start. Nowa. Weźmy tym razem 20 denarów. No nie.
Zagramy sobie jeszcze tak dwa razy. Za 10 dolarów. Raz, dwa, trzy. No co się wylosowało? Chyba gówno. O, 20 dolarów nam wygraliśmy. Jeszcze raz. I gówno chyba. No. Dobra, więc to było na tyle. Odpocznij tutaj jakiś coś, poczekamy tutaj na bandytów. To byli chyba bandyci, nie? Tak mi się wydaje. Byli to bandyci? Nie, poczekajcie, to grupa wieśniaków jest. To jest szajka bandytów lasu. Partkoruje prędkość jednostki. Weźmy ją, zaatakujmy.
Your money or your life.
Wyrusz w pole oczywiście. Zsiądźmy ze swego konia. Rumaka, rozkaz przemieszczania F1. Utrzymać pozycję za mną do ataku. Do 3. Albo nie, wiecie co? F1, utrzymać pozycję. Mhm. Do ataku.
Niebiosa, miejcie nas w opiece. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Boże, czemuś mnie opuścił? Boże, czemuś mnie opuścił? Boże, czemuś mnie opuścił? Królestwo zakonu. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Boże, czemuś mnie opuścił? Boże, czemuś mnie opuścił? Boże, czemuś mnie opuścił?
Mu życie, nim nadejdzie zmierzch.
Dobrze, chyba wygraliśmy. My powoli będziemy kończyć odcinek. Ja go trochę wytnę, przerobię, żeby był trochę śmieszniejszy. Ale jeszcze mnie próbują zabijać. O ty ciulaku, ty, zabiję was wszystkich. Wygraliśmy!
Siła i honor!
Twoje straty.
Ranio, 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 ranio. Rozbójnik. Leśny bandyta. A ciebie to zabijamy. I torczo. O, jakaś lepsza torczo. O, jakaś to o wiele lepsza tarcza. Szybkość, tylko nie jest tak szybko jak moja. Rozmiar miał o wiele większy, ma opór 18, ciężar do pancerza. O! I tutaj jakieś ładne itemy poleciały. Jeszcze łuki, jakieś miecze nordyjskie. No zarąbiście. Bez kosztów. Zarąbiście. Dobra, gang. Rozmawiaj, zwolnij, awans do myśliwy, piechota. Dobra, weźmy teraz... Teraz to będę kończył z wami. Tak głównie, ogólnie. Dobrze, więc widzimy się w kolejnym odcinku War... Co? <laughs> Nie mogę tego wypowiedzieć. Mount & Blade Warband na modzie Nowej Ojczyzny. Na razie, tu był FaZzy. Zostawcie łapkę, komentarze, subskrypcję. No, a ja idę przerabiać, więc na razie.